Czego może nauczyć nas buddyzm? Co na temat tej wiary i jakby nie było tej kultury warto wiedzieć? Czy są elementy, dzięki którym buddyści są statystycznie szczęśliwsi niż ludzie na zachodzie? O tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Nazywam się Magda, jesteśmy razem z mężem w Bhutanie. Można powiedzieć, że szukamy odpowiedzi na to pytanie. Mam już pierwsze wnioski, zatem z chęcią się z Wami podzielę. Uwaga! Disclaimer. Absolutnie nie czuję się być teologiem z dwudziestoletnim stażem. Jestem osobą, która szuka sposobów na rozwój, na to, żeby być szczęśliwszą, zdrowszą osobą i przeżyć życie jak najpiękniej. Stąd też moje zainteresowanie buddyzmem. W jaki sposób dowiaduję się o buddyzmie, będąc tutaj w Bhutanie? I dzięki naszemu przewodnikowi, Gienden, który jest praktykującym buddystą i opowiada mi, jak to wygląda z punktu widzenia człowieka. Nie z punktu widzenia teorii, ksiąg, Wikipedii, tylko jego, który codziennie praktykuje tą religię. W jaki sposób go wzbogaca, co mu daje. I z tego, co się zorientowałam, wiedza ta jest bardzo uzależniona od kraju, a nawet od regionu, bo często powtarza, że w jego wierze albo w wersji buddyzmu tybetańskiego, który on wyznaje, no są pewne rozłamy. Zatem prosiłabym, żeby, jeżeli przypadkiem oglądają to jacyś teolodzy, nie rozliczać mnie z błędów, bo mówię Wam, jak to wygląda w praktyce. Wiedza jest ta prosto od Bhutańczyka. Pierwsza rzuca się w oczy, kiedy jeździsz po Bhutanie, to flagi buddyjskie w pięciu kolorach. Białej, niebieskiej, czerwonej, żółtej i zielonej. Kiedy wejdziesz w Google, dowiesz się, że symbolizują one elementy, nasze żywioły. Natomiast według naszego przewodnika flagi, które rozwiesza się dosłownie wszędzie, na drogach, przy domach, przy restauracjach, przy hotelach, mają przynieść pomyślność i każdy kolor odpowiada za co innego. Biała za oczyszczenie myśli, żółta za to, aby nie być ignorantem, czerwona za pasję, za chęć zdobycia jakiegoś marzenia, niebieska za uzdrawianie, zielona za miłość, za współczucie, za bycie częścią całego świata, za rozumienie tego, że wszyscy ludzie, natura, zwierzęta w jakimś stopniu jesteśmy ze sobą połączeni. Zatem jeżeli jeden Bhutańczyk drugiemu życzy wszystko to, co najlepsze, nie życzy mu pieniędzy, życzy mu pięć elementów. W jaki sposób do pieniędzy podchodzi się w Bhutanie, o tym będzie kolejny odcinek, ponieważ jest to niesamowity kraj o najniższym krajowym produkcie brutto, a jednocześnie o najwyższym krajowym produkcie szczęścia, który to został wymyślony przez króla Bhutanu. Skupmy się na tym elemencie, że w Bhutanie Nie życzy się materializmu, nie życzy się pomyślności finansowej. Kiedy życzysz pomyślności, wspominasz o zupełnie innych pięciu elementach. To taki, można by powiedzieć, swoisty potykacz, który przypomina nam, co w życiu jest ważne. Z mojego punktu widzenia duchowość i materializm są równie ważne. Ja poprzez swoją drogę życiową łączę jedno z drugim. Dzięki podróżom jestem w stanie zauważyć, jakie podejście do tych samych tematów mają ludzie z różnych części świata. I myślę, że zgodzicie się ze mną, że w Europie jesteśmy nastawieni na materializm. Ja nie mówię, że to źle. Ja nie mówię, że trzeba go całkowicie odrzucić. Żeby mnie dobrze Państwo zrozumieli. Materializm jest potrzebny, dzięki niemu możemy spełniać swoje marzenia. Tylko chodzi o to, że to nie jest jedyny powód do radości. To nie jest jedyna pomyślność w naszym życiu, której możemy doświadczyć, a my bardzo często o tym zapominamy, bo tak jesteśmy wychowywani. I znamienita część naszej energii w świecie zachodnim krąży wokół kariery, pieniędzy, kredytów. Kiedy jesteśmy przemęczeni, co robimy? Nagradzamy samych siebie. Kiedy stawiamy sobie gole, jakie one zazwyczaj są? Materialne, bo najłatwiej jest sobie wizualizować albo wyobrażać nowe auto, nowy dom, nowe, nowe, kupujemy coraz więcej i w zasadzie nie zastanawiamy się nad tym, że spośród całej palety przyjemności tego świata sięgamy tylko po jeden, bardzo łapczywie, tak wręcz spazmatycznie i co najgorsze, jeżeli nam się nie uda, czujemy się zgorzkniali, czujemy się przegrani. Całe szczęście na pewnym etapie część z nas dochodzi do wniosku, że dalej się tak nie da. I wtedy dumnie mówimy work-life balance. Tak jest. Zaczynamy się koncentrować na swoim zdrowiu, na swoich pasjach. Można zatem powiedzieć, że z punktu widzenia buddystów dopuszczamy do siebie zieloną i czerwoną flagę. Jeżeli idziemy w stronę duchową i zaczynamy interesować się czy jungowskimi teoriami, czy wieloma, nie będę teraz ich wszystkich wymieniać, to również odpalamy zieloną flagę. Compassion, serce. Pomaga w tym joga, medytacja. Są przeróżne techniki, dzięki którym zaczynamy odczuwać miłość do drugiego człowieka, do natury, do wszystkiego, co nas otacza. I taka osoba w świecie zachodnim to jest ktoś, kto wyrwał się z systemu materialnego i żyje pełnią życia. A zobaczcie, że z punktu widzenia buddystów brakuje jeszcze dwóch flag. Brakuje purification i braku ignorancji, czyli żółtej i białej flagi. Purification. Cóż to jest? No kochani, z mojej perspektywy i również z perspektywy mojego guide'a, to po prostu medytacja. Nasz przewodnik medytuje przez dwie godziny dziennie, rano i wieczorem. Ja Wam powiem szczerze, że dla mnie to jest zbyt dużo. Mam kilku ziomków tutaj w Polsce czy w świecie zachodnim, którzy medytują codziennie po półtorej, dwie godziny. To są bardzo szczęśliwi ludzie. Natomiast mam takie poczucie, że Oni to robią po to, żeby odblokować swój nadprzyrodzony potencjał, bo szczęśliwi to oni już są. Medytacja jest pewnym narzędziem, dzięki którym możemy osiągnąć coś więcej, żyć głębiej, żyć pełniej. Zatem, żebyśmy się dobrze zrozumieli, nie uważam, że osoba, która nie medytuje, nie oczyszcza swoich myśli, bo na to są przeróżne sposoby i my możemy to robić intuicyjnie. Mycie naczyń może nam oczyścić myśli. Jeżeli w jakiś sposób łączymy się z usuwaniem brudu na talerzach i wiecie, łączymy to z usuwaniem swoich negatywnych emocji. Chodzenie po lesie, bieganie, sport, o ile nie jest on z siły i nie zmuszamy siebie, tylko robimy to po to, żeby coś uwolnić, to wszystko z mojego punktu widzenia jest czyszczeniem myśli. Zresztą, tak naprawdę nieważna droga, ważny efekt. Pytanie, czy my potrafimy wstać rano i mieć piękne myśli, a jeżeli zauważamy, że one nie są piękne, to czy mamy potrzebę, aby je czyścić? Bo tym jest właśnie dla mnie biała flaga, która kompletnie jest pomijana na drodze wychowania zachodniego. Ja też miałam takie przemyślenie odnośnie tego, jak ogromny progres zrobiliśmy jako ludzkość, bo z jednej strony myślę sobie, że trzydzieści lat temu pewne kwestie były nie do pomyślenia, te sławne ganienie dzieci za złe emocje, w ogóle hasło złe emocje, gniew, złość, to były emocje absolutnie niepożądane społecznie, więc dziecko zazwyczaj nie miało okazji ich przerobić, miało je natomiast wyprzeć, a jak wiemy, emocji nie da się wyprzeć, to jest energia, więc wszystko nam weszło do piwniczki, na dół, no i dzisiaj w życiu dorosłym wybija. I można by powiedzieć, że trzydzieści lat temu byliśmy kompletnie nieświadomi, no kawałki drewna, ale pomyślcie sobie, co się działo sto pięćdziesiąt lat temu. To było normalne, żeby złapać człowieka w siatkę, powiedzieć, że to jest twoja własność i go sprzedać innym, bo na przykład miał inny kolor skóry. Można było pozabijać sąsiadów, jeżeli cię irytowali. Można było robić tak wiele potwornych rzeczy. Na porządku dziennym była krzywda, mord, gwałty. Potem cały dwudziesty wiek, wojny, wiecie, my naprawdę ogromnie dużo przeszliśmy, a jednocześnie zrobiliśmy ogromny progres na przestrzeni ostatnich stu pięćdziesięciu, dwustu lat. I szczerze, nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądało nasze społeczeństwo, jakie będą normy za pięć dziesięć lat. Tak, wiem, jestem niepoprawną optymistką, może i naiwniarą, ale dobrze mi z tym. A poza tym widzę to, czym się otaczam i to, co w środku, to też na zewnątrz. Skoro ja u siebie robię robotę, to też widzę, że ludzie, których spotykam, robią tą samą robotę. Podsumowując, jeżeli chcielibyśmy czerpać mądrości z buddyzmu, z tego, aby czuć się dobrze, to oprócz work-life balance zaimplementujmy do naszego codziennego grafiku oczyszczanie myśli. Znajdźmy sobie sposób, w jaki możemy to uczynić. To może być medytacja, to mogą być mantry, mogą być afirmacje, ale to może być już wcześniej wspomniane mycie naczyń, czy też inna nieoczywista działalność. Tutaj też odniosę się do książki, którą właśnie słucham, Droga artysty, Julie Cameron. I kiedy już mamy prawie to wszystko, zauważmy, że z punktu widzenia buddyzmu nie wdrożyliśmy jeszcze naszej żółtej flagi, czyli Tego, aby nie być ignorantem. Dla mnie ignorancja jest stanem, w którym nie zauważasz innych ludzi, ich próśb, ich mądrości, ich potrzeb, ich uczuć. To również stan, w którym nie zauważasz swoich potrzeb, nie zauważasz siebie, tylko idziesz w jakimś programie, zmuszasz sam siebie do założonych celów. Z jednej strony ignorancja może pomóc, kiedy chcemy coś zdobyć, coś sobie udowodnić. Z drugiej strony no nie powinniśmy zawsze ignorować tego, że jesteśmy zmęczeni, że nie mamy na coś ochoty, bo to po prostu nie jest decyzja self-love. W naszym systemie wychowania nie rozumiemy, że możemy się nauczyć czegokolwiek od drugiego człowieka. Jesteśmy bardzo wybiórczy, bardzo selektywni względem osób, które czegoś mogą nas nauczyć. To jest bardzo wąski ręcz. To powinny być osoby doświadczone, mądrzejsze, pewnie i bogatsze, bardziej successful finansowo, nie za młode, od gówniarza nie będę się uczyć, nie za stare, pewnie już mają zdaktualizowaną wiedzę. Często sami robimy sobie wymówki, nawet na poziomie takim podświadomym, że w sumie to ja się od ciebie, czego mam się od ciebie nauczyć? No właśnie bardzo wiele. Mi się wydaje, że schodzimy na ten świat po to, żeby się uczyć od siebie nawzajem. Bez względu na to, jakiego wykształcenia, jaki status finansowy, majątkowy ma osoba, którą spotykam na swojej drodze, ona może być moim nauczycielem. I to mi się wydaje, że też jest istotą niebycia ignorantem. Świadomość, jak wiele inni mogą nam dać. Też dzięki podróżom zauważam, jak bardzo w innych miejscach drugi człowiek się liczy. Chce się mu pomóc, rozmawia się z nim. Dla nas to jest wręcz przedziwne, ale ja to kocham, uwielbiam moment, w którym mogę porozmawiać. To wiecie, z jednej strony o dupie Maryny, ale z drugiej strony taka wymiana spojrzenia, uśmiech taki prosto z serca, takie poczucie, że właśnie sobie przemiło rozmawiam z panią, która leje mi kawę. Jesteśmy po prostu na to zablokowani. Z pewnością znalazłyby się wytłumaczenia historyczne, geopolityczne, komunizm, wojny, całe zło, którego doświadczyliśmy. No z pewnością to wpłynęło na to, że nie ufamy drugiemu człowiekowi, ale najwyższa pora to zmienić, a nie tkwić w tych błędach przeszłości. Jesteśmy tym pokoleniem, które może to przerwać, które ma wybór. Być obecnym, dać komuś swoją obecność. Ostatnio słyszałam takie mądre stwierdzenie, chyba o Klaudii Piniot, żebyśmy inwestowali w drugiego człowieka obecnością, a nie poświęceniem. Bardzo mądre. To też jest rzecz, która mi się na przestrzeni trzech, czterech miesięcy bardzo mocno pokazuje w różnych aspektach. Nie poświęcaj siebie dla innych, bądź obecny. I została nam ostatnia flaga w kolorze zielonym, symbolizująca współczucie. To też ciekawa sprawa, bo w świecie zachodnim odczuwamy współczucie, kiedy jest nam kogoś żal. A dlaczego współczucie?
Ma dotyczyć tylko negatywnych zdarzeń? Przecież równie dobrze moglibyśmy współczuć to, co się przydarza ludziom pięknego, pozytywnego, cieszyć się ich szczęściem. I w świecie zachodnim nie ma takiego słowa, ale w sanskrycie i owszem jest. Nazywa się mudita i polega ona na tym, aby cieszyć się nie swoim szczęściem, tak jakby dotyczyło naszego. I to jest dla mnie czysty przykład współczucia. Nie tylko wtedy, kiedy komuś się noga powinie, ale również wtedy, kiedy idzie mu świetnie. Nam zdarza się cieszyć z radości i sukcesów naszych dzieci, naszych rodzin. No różnie, ale powiedzmy, że tak. No ale już ciężko jest nam się cieszyć sukcesem nieznanej nam osoby, a już na pewno jeśli osiągnęła coś, co my chcieliśmy osiągnąć i ona to ma, a my nie. I potem ludziom się mogą tworzyć takie automatyczne koniugacje, że jeżeli ja nie mam, to jestem luzerem, więc jeżeli widzę, że on ma, to mi tylko przypomina o tym, że ja nie mam, więc z czego ja mam się cieszyć? Po prostu trenujmy naszą muditę, radość z sukcesu innych. Żeby to zrobić, wystarczy pamiętać o jednej rzeczy. Bogactwo tego wszechświata jest nieskończone. Nie jest to suma o grze zerowej. Jeżeli Zenek dostał i Kasia dostała, to nie znaczy, że dla mnie już nie wystarczy. Absolutnie nie. Być może ta posada w tej pracy, ta konkretna rzecz jest już zajęta, ale wszechświat może mi przynieść pięć kolejnych nowych, jeśli tylko będę mieć otwartą głowę i będę mieć poczucie, że każdemu się należy i każdy może dostać to samo. Wtedy każdy sukces osób, które dostały to, na co my pracujemy, a do nas jeszcze nie przyszło, traktujemy jako inspirację, nie jako zazdrość. A życie bez zazdrości jest wspaniałe. I dobrym testem, dobrym papierkiem lakmusowym tym, czy postrzegamy świat podług zielonej flagi i mudity, jest Instagram właśnie. Jeżeli wchodzimy codziennie na Instagram i ta aplikacja daje nam radość, inspirację, poprawia nam humor, to znaczy, że jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Jeżeli zmienimy postrzeganie, zadecydujemy, że my nie chcemy brać udziału w tej chorej grze, nie chcemy nikomu zazdrościć, a wręcz przeciwnie, chcemy cieszyć się jego szczęściem, to tak jakbyśmy zdjęli plecak z dziesięcioma kilogramami kamieni. No po prostu łatwiej, przyjemniej, pełniej, radośniej. Dla mnie potwierdzeniem, że zielona flaga tutaj w Bhutanie działa, jest podejście lokalesów do turystów. Patrząc przez nasz zachodni umysł, to jest jawna niesprawiedliwość, że my, ludzie z zachodu, wydajemy tyle za jedną noc w hotelu, ile oni przez pół roku pracy. No, mogą się nawet zdarzać aż takie dysproporcje. Nie widzę tutaj absolutnie złości, rozgoryczenia. Widzę radość, bo przyjechaliście i daliście nam pracę.
Myślę, że na dzisiaj skończymy. Zresztą dajcie mi proszę znaka, czy wolicie, żeby te filmy były dłuższe, czy krótsze. Bo jeżeli krótsze, to w zasadzie mogłabym je nagrywać częściej. Jeżeli dłuższe, no to trzeba będzie się do tego przygotować. A, jeszcze mam prośbę. Dajcie znać w komentarzach, o czym chcielibyście, żebym nagrała kolejny film. A tymczasem lecę, moi drodzy, na śniadanko. Następnie do naszego przewodnika zwiedzać Bhutan, poznawać świat, po to, żeby wrócić do Was z kolejną dawką wiedzy. Dzięki za uwagę. Cześć!